Witajcie w Mango. Czy wiecie, że przeciętny Polak zjada około czterech litrów lodów rocznie? A po tym programie ten wynik zwiększy się o co najmniej sto procent. Co ja mówię? O dwieście procent. A dlaczego? O tym powie nam mój gość, Piotr Chromiński. Bardzo witam cię serdecznie.
Cześć, cześć Aniu, witam cię serdecznie. Przysz...
Desery będziemy robić dzisiaj.
Będziemy robić desery. Przyszedłem dzisiaj z bardzo fajnym urządzeniem. Jest to urządzenie do przyrządzania deserów lodowych, które możemy w domu samodzielnie i bardzo zdrowo przygotowywać. Wiesz, ja osobiście nie wiem jak ty, ale wydaje mi się, z tego co rozmawialiśmy, to też zwracasz uwagę na to, co jesz i, i czytasz składniki.
Tak, tak.
Ja nawet jak lody wybieram w domu, to zawsze patrzę i kupuję w sklepie, jakie lody mam wziąć.
Bo cuda tam się mogą znaleźć, prawda?
Mogą się znaleźć.
Mhm.
Dlatego dzisiaj mamy coś, co możemy sami przyrządzić, przede wszystkim dlatego, że sami kupujemy owoce i nie potrzebujemy żadnych konserwantów i żadnych innych dodatków.
Okej, czyli wiemy, co jemy, jemy zdrowo, y, robimy sobie taki deser, jaki lubimy, jaki nam smakuje.
Jakie wymarzymy.
No to jesteśmy królem imprezy i nie tylko dziecięcej. No to robimy w takim razie, do roboty. Co robimy pierwsze?
Tak, w zależności jakie lody chcesz.
Aha.
Zaletą też tego urządzenia jest to, że możemy stworzyć bardzo fajne, kremowe konsystencje lodów. Jeżeli chcemy zrobić dokładnie tak, banan albo mango.
No to myślę, że banana próbujemy najpierw, prawda? Okej.
To są dwa takie super owoce, które dają nam super fajną konsystencję.
To ja będę pomagać.
Tak jest. Do zasypu wrzucamy sobie lekko zmrożone owoce, bo to też jest bardzo ważne.
Mhm.
E, Owoce, żeby były zmrożone, natomiast żeby nie były za bardzo zmrożone, dobrze wyciągnąć około piętnastu minut wcześniej.
Mhm. Czyli przygotowujemy sobie po prostu wcześniej składniki, tak?
Tak jest, tak jest.
Mhm.
Banan jest bardzo słodki, więc jeżeli chodzi o banana, to nie potrzebujemy nic dodawać, żadnych, żadnych, żadnego cukru, żadnych innych dodatków. Natomiast żeby dodać jeszcze lepszą konsystencję i kolor, dodać właśnie w tym momencie dodajemy sobie też truskawki, nie? I jakbyś możesz obracać teraz tym, będzie nam ładniej się tutaj to e, prezentowało.
Mhm.
I robimy taką mieszankę biało-czerwoną. Jesteśmy, mamy Mistrzostwa Europy, to zróbmy taki bardzo fajny e, nasz najpyszniejszy, tak, najlepsze kolory, biało-czerwone oczywiście.
Wow! Czyli najpyszniejsze lody truskawkowo-bananowe. Aha, właśnie.
Także zobacz, pod spodem mamy kremową konsystencję, a u góry zaczyna nam się robić taki sorbet, nie?
Okej. Dobra.
I teraz spróbuj, pokaż, jak ten banan nam się tam bardzo ładnie...
Słuchajcie, w takich, takich chwilach kocham moją pracę. Okej. Mmm, coś pysznego.
Ja w międzyczasie przygotuję rożek, bo możemy też sobie te lody robić w rożkach.
Coś pysznego. Coś pysznego. Jeszcze tutaj pokażę, że ta konsystencja faktycznie jest bardzo gładka, kremowa. Nie ma tutaj żadnych grudek. Mm, coś pysznego. Dzieciaki jakby wyczuły jakieś grudkę, to od razu już by było. Eee.
Na pewno.
A tu proszę bardzo, bez sztucznych składników, bez cukru, bo dzisiaj robimy na zdrowo.
Na zdrowo.
Wiemy, co jemy, bez żadnych konserwantów. Prawdziwe domowe lody, prawdziwy domowy sorbet. Coś pysznego. Mm.
Dobra, a ja teraz...
Rozwiązanie idealne na upalne dni.
Tak jest, a ja jadę dalej i teraz bym zrobił coś na mango. Mamy żółty kolor, to też jest bardzo żółte lody.
Mhm. Dobra, co robimy teraz? Żółte lody.
Mango. Dobra, uwaga, lody mango, jedziemy.
Lody, lody mango. Lody mango tylko w mango, drodzy Państwo.
Dobra, dawaj.
I znowu nie dajemy cukru, mango jest bardzo słodkie, tak?
Dawaj, dawaj. Mango jest bardzo słodkie, zupełnie nie potrzebujemy cukru.
Okej.
Jedziesz? Uwaga.
Jesteśmy, jesteśmy, coś pysznego.
Uuu.
Okej.
Jeszcze jeden, uwaga. I kończę.
Wow.
Raz, dwa, trzy.
Wow. Pyszne lody w kolorze pomarańczowo-żółtym.
Ja bym udekorował jeszcze. O.
Coś pysznego. No i teraz wyobraź sobie takiego czterolatka albo pięciolatka. Zje od razu, prawda?
Ja z przyjemnością bym to sam już zjadł.
Ja sobie... Ja to mogę zjeść?
Bardzo proszę.
Oj, ja mam dzisiaj fantastyczny dzień pracy, naprawdę. Mm, coś pysznego. Bardzo słodkie, pyszne. Przede wszystkim wabią tymi swoimi kolorami naturalnymi, bo to jest bardzo ważne, że nie dodajemy tutaj żadnych barwników ani sztucznych składników. sto procent owoców.
Mhm.
Urządzenie do przygotowywania deserów mm, mrożonych, sorbetów, lodów. Mm, fantastycznie. I robimy to w kilka minut, prawda?
Trzecie, że kilka minut. Ja bym teraz zaproponował trzecie, em, sorbetowe, czyli już bardziej takie orzeźwiające lody.
Okej.
Zrobimy to na, na kiwi w tym momencie i na truskawkach.
Okay. Zielone lody.
Tak jest. Tam aż robimy zdrowe lody, to do, do zasypu, tak jest, do, do zasypujemy to ksylitolem.
Ksylitol dajemy, tak? Mhm, mhm. Mhm. Piotr, możemy dać lód? Y, bo, lód, miód.
E, tak, lód, miód, miód możemy dać, ale miód polecałbym mimo wszystko dopiero na koniec do dekoracji, żeby nie rozpuścił nam dodatkowo.
Dobra. Okej, żeby nie rozpuściło, prawda? Mhm.
Dobra.
Okej, to nam jeszcze wyszedł nasz czerwony, czyli będzie czerwono-zielony.
Tak jest, uwaga.
Okej. Ja ci tu pomogę.
Dosypu pomożesz mi? Dobra. Bardziej tutaj można kombinować wszystko. Nawet w domu próbowałem z dziećmi robić na, na burakach.
Okej.
Też jest bardzo zdrowe.
No i co? I wyszło?
Wyszło i dzieci były zachwycone, nawet nie wiedziały, że jedzą buraki. Także
Czyli słuchajcie, tak naprawdę nie dość, że robimy zdrowe lody, zdrowe sorbety, zdrowe desery, to tak naprawdę możemy puścić wodze fantazji i robimy to, co nam przyjdzie do głowy i będziemy testować różne smaki.
dokładnie tak. Gotowa?
Tak jest.
Jedziemy.
O, już idzie, idzie, idzie kiwi.
Zobacz. Okej. Dobra. W porządku.
Lody kiwi truskawkowe. Ja jestem pod niesamowitym wrażeniem tego urządzenia. Teraz pora na ciebie. To wyjątkowe urządzenie do przygotowywania mrożonych deserów, sorbetów, lodów czy musów może znaleźć się w twoim domu. Do wyboru w kolorze zielonym lub czerwonym. Fantastyczna cena i fantastyczne urządzenie. Już teraz możesz przygotować desery, sorbety, lody, wiedząc to, co dajesz swoim najbliższym. Uwaga, oferta jest limitowana. Tylko teraz możesz chwycić za telefon, zadzwonić. Nasi konsultanci czekają na ciebie przez całą dobę. A ja wracam do Piotra. Piotrze, co robimy teraz?
Mhm.
Wow, już dekorację mamy, super.
Tak, ja przy, przy okazji przydekorowałem, natomiast chciałbym ci wyjaśnić jeszcze, jak to jest zbudowane. Ja osobiście nie lubię czytać instrukcji i bardzo lubię, jeżeli coś jest intuicyjne.
Właśnie.
I jeżeli tutaj mam to urządzenie, dostaję je rozpakowane, to ono jest bardzo intuicyjnie do, do złożenia.
Witaj w klubie.
Składa się z kilku części.
Czy ja się pomylę, jak powiem, że wygląda jak maszynka do mięsa, taka zwykła, klasyczna?
Nie, nie, nie pomylisz się, ponieważ jest to bardzo, bardzo zbliżone do tego.
Mhm.
Zobacz, to jest główny wałek, który ma tutaj bardzo ostre ząbki, które powodują to, że nasze Zmrożone sorbety zostają bardzo ładnie zmielone, rozdrobnione, natomiast wałek dociska tutaj do ścianek wewnętrznych ten nasze wszystkie owoce, które tędy przechodzą i wypycha je poprzez dozownik, który mamy właśnie z przodu.
Mhm. Mhm. Miażdżąc? Ja sobie pozwolę jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, drodzy Państwo.
Mhm.
Tak jak działają wyciskarki wolnoobrotowe, nie tracąc witamin, tutaj również mamy plastik, w środku jest plastik i powoli kręcąc się nie tracimy witamin, prawda?
Aha.
I wszystkich e, składników zdrowych, o które nam chodzi.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
A jak to się czyści, powiedz mi?
No, czyści się bardzo prosto, więc mamy już parę ubrudzonych.
Bo takie, wiesz, urządzenia to wszystko super, dopóki nie trzeba umyć, prawda? I wtedy nikt tego nie chce robić.
Tak, ale spójrz.
Mhm.
Co robię? Tak samo rozkręcam. Jednym ruchem wyciągam cały asortyment.
Tak. Okej.
Mogę, woda,
Woda, jak najbardziej. Aha. A, i po prostu płuczemy wszystko.
płuczemy, wyciągamy kolejny element.
No tak, przecież tutaj nie ma tłuszczu, więc nie musimy używać e, żadnej chemii do tego, do mycia.
Nie ma tłuszczu, dokładnie tak. Także pod bieżącą wodą spłukujemy sobie to bardzo ładnie, wyciągamy.
Raz, dwa, trzy, cztery elementy zaledwie.
Tak jest.
Super.
No i płuczemy to, co jeszcze zostało w środku. Także
I zmieniamy smaki i możemy robić coś jeszcze. Powiedz mi teraz, co możemy jeszcze zrobić?
dokładnie. No ja bym zaryzykował, bo sprawdzałem to w domu, <laughs> żeby dodać, y, zrobić takie lody orzechowe.
No, no.
Mam tutaj jeszcze y, fistaszki tak zwane, czyli tutaj orzeszki ziemne.
O. Mhm.
Szybciutko sobie to zmontuję.
No tak naprawdę są takie rzeczy, które gdzieś zawsze znajdziemy w domu, prawda? Nagle pojawią się goście, wyciągamy nasze urządzenie, chociaż zwróćcie uwagę, ono jest malutkie i wygląda bardzo ładnie, czerwone lub zielone do wyboru, co się komu podoba.
Tak jest. Mhm.
E, może stać na zewnątrz, prawda, w kuchni i od razu robimy mm, pyszne desery.
Tak jest. Zrobię najpierw troszkę bananów, żebyśmy mieli tą konsystencję bardziej kremową.
Okej.
Wrzucę kilka bananów i dorzucimy tutaj też
To ja ci tutaj... O! Może podłożymy miseczkę.
jeszcze nasze orzeszki.
Albo nie, wafelek.
Uuu.
Wsypiemy orzechy. Ok, i poradzi sobie ta maszyna z orzechami również, tak?
Dobra. Oczywiście, że tak. Dopcham troszeczkę jeszcze, żebyśmy tych orzeszków więcej mieli.
Dobra. Tu zabierzemy.
Ok. I, je, I jeszcze tak jest. Jeszcze, żeby cię tutaj zaskoczyć, też powiem, że możemy użyć mrożoną śmietanę.
Mhm.
Więc pozwolę sobie dorzucić tutaj jeszcze kilka kosteczek.
Aha! Ale to czyli takie prawdziwe lody domowe to są na śmietanie.
To są już prawdziwe lody. To są już prawdziwe lody.
Wszyscy wiemy, prawda?
Tak jest.
Śmietana, ewentualnie mleko.
Dobra, gotowa?
Dobra.
Jedziemy. Troszkę wyżej.
No i jest, leci.
I jedziemy.
Orzechowo-bananowe lody. Mm.
Trochę. Dobra. I ostatni.
Super. Zrobiliśmy lody owocowe, zrobiliśmy sorbet owocowy, zrobiliśmy teraz deser z orzechami.
Uwaga. I wyłączam.
Mm. Ja próbuję?
I do dekoracji. Aha.
Mm. Coś pysznego.
Proszę bardzo.
I drodzy Państwo, teraz wasza decyzja. Urządzenie do przyrządzania mrożonych deserów może znaleźć się teraz w Twoim domu. I uwaga, bez konserwantów, bez sztucznych barwników, wiemy co jemy. Robimy sobie taki deser, jaki lubimy, jaki nam smakuje.
Jaki wymarzymy.
To wszystko w cenie widocznej na ekranie. To jest wersja limitowana, e, więc trzeba się spieszyć. Kolor zielony lub czerwony do wyboru. Pamiętajcie, że e, pod bezpłatnym numerem telefonu czekają nasi konsultanci chętni do pomocy przez siedem dni w tygodniu i dwadzieścia cztery godziny na dobę. A ja muszę podziękować Piotrowi za ten fantastyczny dzień. Dziękuję ci bardzo za pyszny, smaczny, zdrowy dzień.
Bardzo proszę.
Dziękuję przepięknie. Jestem przekonana. A teraz co możemy zrobić?
Mam nadzieję, że w domu również będziesz.
Jemy.
A, no tak, obowiązkowo.
Jemy.